Rozdział sześćdziesiąty drugi. Unboxing Wroclavii. Jeśli komuś zdarzyło się zabłądzić na YouTubie i trafił na kanał autora niniejszej autobiografii, czyli kanał YouTuber McGregor, miał możliwość i na moment pisania tego rozdziału mają nadal obejrzeć sobie kilkanaście filmów o tematyce unboxingowej, czyli że McGregor dobierał się do paczek, w których przyszło to, co sobie nabył drogą kupna na Allegroszu czy też innych miejscach w necie. I chociaż z paczek zdarzało mi się wyciągać różne rzeczy, nadal były one rzeczami, a żeby nie popadać w skrajną monotonię, przydałoby się wrzucić chociaż jeden film z unboxingu miejsca albo osoby. Niestety ochotnicy jakoś nie pchają się drzwiami i oknami, więc z unboxingiem osoby może jeszcze troszkę zaczekam, a na razie zajmę się poszukiwaniem okazji do unboxingu miejsca. I długo czekać nie musiałem, albowiem w połowie października dwa tysiące siedemnastego, po niemal trzech latach budowy, w miejscu starego, spokojnie pamiętającego Gierka budynku dworca autobusowego stanęło jebitne gmaszysko pod nazwą Wroclavia. A to był idealny pretekst, żeby dokonać unboxingu miejsca. Na poziomie zero i plus jeden są sklepy i knajpy typu McDonald's, K F C i inne Burger Kingi i oczywiście kilka knajp z chińskim i meksykańskim żarciem. Tam, a zwłaszcza do Chińczyków, radzę nie wchodzić. Po pierwsze dlatego, że zamiast widelca dostanie się zapewne pałeczki, a poza tym nie ma żadnej gwarancji, że to, co się dostanie, jeszcze wczoraj wieczorem nie biegało i nie szczekało. Poza nimi walnęli jeszcze siłownię dwadzieścia cztery godziny. Swoją drogą ciekawe, po co komu siłka w nocy, no ale chcieli, to niech mają. Poza nią wrzucili tam jeszcze kino z sieci Cinema City, z tym tylko, że sklepów nie ma większego sensu nagrywać, gdyż każda galeria handlowa wygląda podobnie. Wejście do kina z kamerą nie byłoby dobrym pomysłem, a siłownia to siłownia, też nie należy spodziewać się jakichś rewelacji. Poziom plus dwa to tylko parking i biura galerii, więc nawet wjeżdżanie tam schodami ruchomymi mija się z celem. Tak więc do nagrania pozostają dwa miejsca, do tego się nadające. Widok z tarasu, który doczekał się tego jakiś czas później, gdy wpadłem tam ze statywem i stworzyłem timelapsa, który, tak jak inne moje timelapsowe dzieła, wylądował na kanale YouTube'owym McGregor Łowca Timelapsów. No i czas zejść albo zjechać do podziemia, czyli na poziom minus dwa, gdzie architekci tego gmaszyska skitrali dworzec autobusowy. A skoro jest to dworzec autobusowy, to logicznym wydaje się pomysł, że unboxing powinien mieć w sobie dwa podstawowe elementy. Scena wjazdu na dworzec i scenka wyjazdu z niego. Najprościej byłoby wsiąść do pierwszego lepszego autobusu, kupić bilet na pierwszy przystanek, za pomocą przyssawki przyssać moją kamerę sportową marki Orlo do szyby i jakby nigdy nic zwyczajnie nagrać wyjazd.
Niestety nie jest to takie proste. Jeżeli chodzi o pomysły młodego pokolenia youtuberów, to są one z góry skazane na co najmniej godzinę mało sensownych komentarzy starego pokolenia kierowców, że młodzi to tylko by głupoty wymyślali, a oni w naszym wieku to już byli nie wiadomo kim, albo nie wiadomo co robili. Więc aby sobie zaoszczędzić takiego pierdolamento ze strony kierowców, McGregor zrobił lepszy patent. Wiadomo było dużo wcześniej, że dworzec P K S ruszy kilka dni po otwarciu całej reszty galerii. Cel, dość dobrze wykombinowany, był taki, aby dziki tłum liczący, że dostanie za darmo pół towaru, który zawsze ściąga na pierwszy dzień działania nowego sklepu, a sklepów tym bardziej nie sparaliżował ruchu autobusów. To też kilkanaście dni później, dzień siódmego listopada dwa tysiące siedemnastego, był pierwszym dniem funkcjonowania nowego dworca. Podejrzewam, że pasażerowie, którzy i tak by tego dnia gdzieś tam pojechali, byli raczej w mniejszości. Zdecydowana większość to ciekawscy wyglądu dworca, kilka osób z lokalnych wrocławskich stacji radiowych i między nimi wszystkimi ja, youtuber McGregor z kamerą. Zanim się tam jeszcze pojawiłem, nagrałem sobie pętlę lokalnych, prywatnych busów na pobliskiej ulicy Dawida, skąd też mam busa do swojego królestwa, plac za budynkiem dyrekcji P K P, który w czasie budowy dworca robił za tymczasowy dworzec autobusowy, a teraz pełni funkcję parkingu dla autobusów i miejsce odjazdu autobusów na Ukrainę. Możliwe też, że jest tam jeszcze paczkomat InPostu, o ile gdzieś go już nie przenieśli, gdyż po przeniesieniu dworca ludziom nagle przestało być do niego po drodze. Wracając jednak na dworzec, oczywiście przeszedłem się z kamerą po poczekalni, okolicach kas biletowych, ale największa część materiału z samego dworca oczywiście nagrana została na samej płycie dworca. Pierwszą rzeczą, która rzuciła się w oczy komuś takiemu jak ja, który troszeczkę wozi się po Polsce, był tu i tam poza Wrocławiem, jest, a raczej są, kolory. Różnokolorowe oznaczenia peronów, może nie specjalnie skomplikowane, ale jednak są. Wzorki na ścianach, podświetlenie górnych części filarów, całość tworzy nawet niezły efekt, a już na pewno lepszy od tego, co widzi się wjeżdżając chociażby takim Flixbusem na nowy dworzec autobusowy Łódź Fabryczna. Po przeniesieniu się przynajmniej jeszcze wtedy polskiego busa, nie wiem jak innych sieci, z dworca Łódź Kaliska, który możecie pamiętać chociażby z rozdziału Poland Trip w pierwszym tomie mojej autobiografii, albo z filmu z pierwszego Poland Tripu na moim kanale YouTube'owym. Tymczasem ten ich nowy dworzec fabryczny sprawia wrażenie, jakby wjeżdżało się do bunkra albo jakiegoś ledwo skończonego schronu przeciwlotniczego. Beton, beton i jeszcze raz beton. Może jeśli nie ocean betonu. Jedyne, co tam jest zrobione z czegoś innego niż beton, to tablice LEDowe wyświetlające godziny odjazdów, szyby zapewne jakichś pomieszczeń technicznych albo socjalnych i blacha drzwi od windy. Wracając jednak na wrocławski, czynny od kilku godzin dworzec autobusowy, w zasadzie mam już ujęcia, które przydadzą mi się do montażu filmu z unboxingu dworca. Miałem już wtedy plan, jak to ma wyglądać według mnie. Tyle, że brakowało mi jeszcze dwóch najważniejszych scen. Scen wjazdu i wyjazdu z dworca. Aby nie pałować się z kierowcami lokalnych autobusów, którzy prędzej wpuściliby przed siebie na drodze prywatnego przewoźnika, niż by zrozumieli, że czyjąś pasją może być nagrywanie różnych, różnistych rzeczy, trzy dni tłumaczyć mu, po co chce dać kamerę na szybę i pizdylion zbędnych tłumaczeń prostych rzeczy.
Stwierdziłem, że pojadę sobie polskim busem i sobie tego zaoszczędzę. Najlepiej pasował mi właśnie do tego polski bus, gdyż są to autobusy piętrowe i nikogo na dole specjalnie nie interesuje, że na górze przy szybie siedzi sobie właśnie youtuber, któremu przyda się nagranie z wyjazdu, a potem wjazdu na dworzec. Najbliżej Wrocławia, gdzie zatrzymuje się polski bus, to Opole albo Leszno. Do Leszna tak średnio pasowały mi godziny odjazdu, więc jedyną opcją pozostało Opole. Zanim polski bus podjechał, spokojnie starczyło czasu, aby youtuber udzielił wywiadu dwóm gostkom z lokalnego radia. Niestety chyba za bardzo się rozgadałem na pytanie, jak mi się podoba nowy dworzec. Pewnie przekroczyłem z dziesięć razy przewidzianą na odpowiedź normę czasu, a przy tym rozkręciłem się tak, że nie mieli jak zrobić cięcia. Efektem było to, że nie znalazłem później swojego monologu w reportażu tych gostków z otwarcia dworca. W końcu podjechało moje mobilne studio nagrań, czyli autobus Polski Bus do Opola, a potem gdzieś tam dalej. Jako że Polski Bus już jakiś czas wcześniej wpadł na to, żeby ludzie mogli wybrać sobie konkretne miejsce, spokojnie, bez żadnego wyścigu szczurów, jak to miało miejsce wcześniej, poszedłem sobie na pole position, wyciągnąłem przyssawkę, kamerkę, zanim reszta załatwiła tematy bagażowe, zanim zajęli miejsca, zanim kierowca odpalił autobus, ja spokojnie sobie na wszelki wypadek włożyłem nową baterię, kamerę w uchwyt, uchwyt z kamerą wkręciłem do przyssawki i cały zestaw umieściłem elegancko na szybie. W momencie odpalenia silników włączyłem tylko kamerkę i włączyłem nagrywanie. Tak powstała pierwsza scena, scena wyjazdu. I na razie projekt Unboxing dworca poszedł delikatnie w odstawkę z powodu czysto logistycznych. Zanim dojechałem do Opola, to było półtorej godziny później. Najbliższy kurs powrotny polskiego busa był za jakieś cztery godziny. Do tego półtorej godziny jazdy powrotnej daje w sumie jakieś siedem godzin, podczas których nagrania na potrzeby unboxingu dworca zostały wstrzymane. Nie oznacza to jednak, że cztery godziny spędzone w Opolu minęły mi na siedzeniu na ławce dworca i odliczaniu minut do odjazdu powrotnego. Skoro już tam byłem, to już byłoby dobrze wykorzystać mniej lub bardziej kreatywnie ten czas. Zacząłem od mojego stałego miejsca, które odwiedzam, gdy jestem w Opolu, chociaż jestem tam rzadko. Raz w roku przy okazji zlotu Master Truck w polskiej Nowej Wsi pod Opolem. Tym miejscem, które w Opolu odwiedzam przy każdej okazji, jest pierogarnia Kraina Pierogów przy Niemodlińskiej. Gdy już moja stała miejscówka została zaliczona, stwierdziłem, że może i z Opola byłoby dobrze wywieźć jakiś film, chociażby timelapsa. Do tego celu dobrze nadawałby się jakiś punkt widokowy, będący sporo wyżej nad resztą okolicy. Niestety w Opolu z tego typu, w dodatku ogólnie dostępnymi miejscami, jest bardzo średnio. Czymś takim, co udało mi się znaleźć z pomocą wujka Google'a, jest kilkunastometrowe wzniesienie sięgające mniej więcej do piątego piętra stojącego niedaleko niego blogowiska. Według wujka Google'a miejsce to nosi nazwę Górki Śmierci. Według cioci Wikipedii z kolei miejsce to nazywa się tak dlatego, że jakiś dzieciak w czasach budowy osiedla bawił się na tej górce, no i się okazało, że to była jego ostatnia w życiu zabawa. No i tak zostało i teraz nikt nie zna, przynajmniej w Opolu, tego miejsca niedaleko pętli autobusowej przy ulicy Pużaka inaczej, jak właśnie Górka Śmierci.
Mi jednak posłużyła do zrobienia timelapsa na mój drugi YouTube'owy kanał McGregor Łowca Timelapsów. Schodząc z niej w kierunku pętli autobusowej natknąłem się na coś, czego we Wrocku nie ma, albo na co jakimś cudem jeszcze nie trafiłem. Tym czymś jest ogrodzony plac wylany betonem, ale nie jest to żadne boisko do kosza czy nożnej, tylko symulacja ruchu miejskiego. Jakieś skrzyżowanie równorzędne, rondo, skrzyżowanie ze światłami. Pomysł zacny, zawsze to kilka procent mniejsza szansa, że dzieciakowi ktoś w Opolu zrobi z tyłka garaż, ale ponieważ do odjazdu mojego polskiego busa do Wrocka została niewiele ponad godzina, uznałem za niegłupi pomysł wsiąść w pierwszy autobus, który ma na trasie opolski dworzec P K S, tam wysiąść i podejść na miejsce, gdzie niedługo zajedzie polski bus w kierunku Wrocka, a dalej Berlina. Tak więc jakieś półtorej godziny później, gdy polski bus ze mną na swoim pole position zjechał z autostrady A cztery i wjechał na jeden z trzech pasów drogi, jednocześnie numer pięć i osiem w kierunku Wrocka, gdy minąłem krzyżówkę Hallera, Powstańców Śląskich, Wiśniowa, gdzie pewnego pięknego dnia wkomponowałem się elką na dachu w tramwaj, uznałem za stosowne znów umieścić na szybie polskiego busa przyssawkę z wymienioną podczas jazdy baterią zasilającą moją kamerkę Orlo. I gdy stanąłem na światłach z ulicy Dawida, włączyć nagrywanie. Wprawdzie moja kamerka w nocy radzi sobie jako tako, żeby nie powiedzieć tak sobie, ale skoro się przeznaczyło większość dnia siódmego listopada dwa tysiące siedemnastego roku na stworzenie tego filmu, no to już trudno i darmo, wyjdzie jak wyjdzie, ale jakieś zakończenie filmu być musi. Choć tak się śmiesznie złożyło, że na filmie najpierw jest scena wjazdu, wjazdu w nocy, a dopiero pod koniec scena wyjazdu dziennego, ale kto by się tam przejmował takimi szczegółami, zwłaszcza że żadna z osób, która widziała ten film od czasu jego wrzucenia do dnia, kiedy powstał niniejszy rozdział, a było tych osób osiemset osiemdziesiąt dwie, nie zwróciła na to uwagi. I może niech tak zostanie.